Ty, może byśmy wzięli kredyt hipoteczny?
Co? Nigdy w życiu nie wezmę tego paskudztwa, chyba że po moim trupie.
No zawsze to jakaś opcja. Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. Jako że chyba każdy nie lubi kredytów hipotecznych, więc film ten jest dla każdego. Będę jednak również mówił, co złego może się wydarzyć, jeśli w pewnych sytuacjach nie zdecydujesz się na ten krok. Od razu jednak dodam, że nie mam zamiaru nikogo do takiego kredytu przekonywać, a jedynie pokazać niewidoczne na pierwszy rzut oka konsekwencje Twojej decyzji. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. Jeśli Ty lub Twoi rodzice posiadają odpowiednie środki, aby kupić Ci mieszkanie za gotówkę, to gratuluję. Zdaję sobie jednak sprawę, że większość z Was nie ma takiego komfortu. Pozostają zatem następujące wyjścia. Wynajmować, mieszkać u rodziny lub wziąć kredyt hipoteczny. Aczkolwiek można tutaj jeszcze dodać wygrać w totka lub też dobrze ożenić się, czy też wyjść za mąż. Jeśli widzisz jeszcze jakąś inną opcję, to podziel się na dole w komentarzu. Mieszkanie przy rodzinie może i jest najtańszą opcją, ale wymaga dużego podporządkowania się, co często przeszkadza w rozwoju kariery zawodowej, a to zamyka Ci dostęp do wyższych zarobków. Łatwo w ten sposób wpaść w stagnację i skupić się tylko na unikaniu dobrych rad od rodziny. Zatem pozostaje kredyt lub wynajem. Załóżmy w tym momencie, że uważasz, iż kredyt hipoteczny to samo zło i w życiu nie zamierzasz go brać. Jeśli ktoś z Was myśli inaczej, to proszę oglądaj dalej, ponieważ będę mówił o niewidocznych zaletach kredytu hipotecznego, więc też na tym skorzystasz. Załóżmy więc, że zdecydujesz się na wynajem. Jeśli masz dwadzieścia parę lat, jesteś w sile wieku, rozwijasz swoją karierę zawodową, awansujesz, coraz więcej zarabiasz, to wynajem nie jest głupią opcją. Muszę Cię jednak zmartwić, ponieważ młodość nie trwa wiecznie, a jak zaczniesz zbliżać się do czterdziestki, to mogą pojawić się pierwsze problemy ze zdrowiem i najprawdopodobniej nie będziesz mieć już tyle energii do pracy i zauważysz, że już nie jest tak kolorowo. Niestety dalej jest jeszcze gorzej. Wyobraź sobie, że jesteś już na emeryturze i nadal wynajmujesz. Być może Twoje zdrowie już nie pozwala nawet na pracę, a Twoja emerytura z zusu wynosi na przykład trzydzieści procent Twojego wynagrodzenia. Jeśli jesteś jedynakiem czy też jedynaczką, to możesz wrócić do domu rodzinnego, ale jeśli masz rodzeństwo, to sprawa się komplikuje.
No więc niestety, ze względu na sytuację zarobkową możesz pozwolić sobie na wynajem jednego pokoju lub nawet, co gorsza, wynajmujesz pokój ze współlokatorem. Jako starszy człowiek masz różne pilne potrzeby fizjologiczne. A tutaj się okazuje, że jest was sześciu, takich jak ty, do jednej łazienki. Zatem jak widzisz, swoje lokum w takim wieku jest bardziej potrzebne niż myślisz. A nawet jeśli i tak wrócisz do domu rodzinnego, to swoje mieszkanie wynajmiesz i będziesz mieć drugą emeryturę, która pozwoli ci godnie żyć. Jaki jest zatem problem z braniem kredytu hipotecznego? Ano taki, że na taką decyzję nigdy nie ma dobrego czasu. Przykładowo w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące ósmego były tanie kredyty frankowe. Potem WIBOR był wysoko, a na rynku nieruchomości był marazm. Od dwa tysiące dwunastego roku ceny nieruchomości w Polsce niemal nieustannie rosną, więc jak się nie kupiło, to człowiek się tylko frustruje. Po drodze była jeszcze pandemia, po czym nastąpiło zagrożenie ze wschodu. Ale powiem Ci coś więcej. Jeśli nawet nastąpiłaby super spokojna sytuacja, to poza Tobą zakupem będzie zainteresowana jeszcze cała masa innych osób. Więc może się okazać, że będzie to wręcz najgorszy moment na zakup. O czym mówiłem w poprzednim filmie, do którego link znajdziesz tutaj, a także na dole w opisie tego filmu. Za moment dalsze ciekawe spostrzeżenia, ale jeśli interesują Cię tego typu zagadnienia, to rozważ proszę subskrypcję tego kanału, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. Zobaczmy więc, jak przez lata wyglądała relacja średniej ceny metra kwadratowego mieszkania w Polsce do średniego wynagrodzenia w siedmiu największych miastach na podstawie raportu N B P. Na skali po lewej stronie mamy, jaką część metra kwadratowego można było kupić w danym mieście za średnią krajową. W dwa tysiące siódmym roku mamy gwałtowny spadek, ponieważ rozpoczął się boom na kredyty frankowe, więc i ceny nieruchomości mocno podrożały. I tutaj masz doskonały przykład tego, że jak czekasz na idealny moment i przez to tani kredyt hipoteczny, to mocno przepłacisz za nieruchomość. Potem do dwa tysiące szesnastego roku następowało odreagowanie na rynku. O kredyt było ciężej, a stopy procentowe były wysokie. Następnie od dwa tysiące szesnastego roku znowu można było kupić coraz mniej. Nie mam bardziej aktualnych danych, ale nawet jeśli po ostatnich wzrostach cen mieszkań uważasz, że sytuacja się pogorszyła, to muszę Cię znowu zmartwić, ponieważ między czerwcem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku a czerwcem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku średnia krajowa w Polsce, głównie w wyniku inflacji, wzrosła o niemal dwadzieścia pięć procent.
Można więc zauważyć na przestrzeni tych kilkunastu lat, że ceny mieszkań są mocno skorelowane z wynagrodzeniem, a obecna sytuacja w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jest gdzieś po środku, ponieważ im jesteśmy niżej na wykresie, tym mniej części metra kwadratowego można kupić. A zatem z najlepszą sytuacją mieliśmy do czynienia w latach dwa tysiące piętnastym szesnastym. Widząc to wszystko, pojawia nam się jeszcze inny problem, ponieważ część osób, które nie chcą słyszeć o kredycie hipotecznym, postanawia odkładać na mieszkanie w gotówce. Problem jest jednak taki, że bardzo często cena wymarzonego mieszkania ucieka szybciej niż rośnie pula naszych oszczędności, co znowu przeradza się we frustrację. Jakie jest zatem na to wszystko wyjście? Ano, należy przerwać tę patową sytuację i kupić coś w końcu na kredyt. I tutaj pojawia się kluczowy problem, ponieważ przecież, tak jak niemal wszyscy, nie lubisz kredytu hipotecznego. Zastanów się wtedy, co cię tak bardzo denerwuje w tym kredycie hipotecznym. Może jest to zmienne oprocentowanie, może to, że bank na tobie zarobi, a może to, że nie chcesz być po prostu niewolnikiem. A więc oprocentowanie zmienne można na minimum pięć lat zmienić na stałe. Jak bank na tobie nie zarobi, to zarobi właściciel, co od niego wynajmujesz. A co do bycia niewolnikiem, to jeśli już teraz musisz pracować, żeby się utrzymać, to niestety w pewnym stopniu to też niewolnictwo. Zatem pojawia się pytanie, czy będziesz w stanie wykorzystać w bezpieczny sposób narzędzie, jakim jest kredyt hipoteczny, żeby również się na tym wzbogacić, czy nadal złe emocje wezmą w tobie górę? Teraz być może stwierdzisz, że to zły moment na branie kredytu, bo przecież pięć lat temu było taniej. Ale znowu się zastanów, czy za pięć lat nie powiesz tego samego, jak znowu wszystko będzie droższe. Co więc robić? Moim zdaniem masz dwie opcje. Pierwsza to taka, że możesz skorzystać z naszych usług i w tym celu koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. A dodam, że działamy już na terenie całego kraju. A druga opcja jest taka, że jeśli nie potrafisz zaufać nikomu i musisz wszystko zrobić sam, to wtedy na naszym kanale masz już około dwustu filmów na temat kredytów hipotecznych. Wybierz sobie kilka z nich, które Cię interesują i poświęć te minimum kilka minut dziennie, oglądając po jednym. Bo wtedy, idąc do banku, będziesz mieć nieporównywalnie większą wiedzę, Przez co nikt, nawet przypadkowo, nie wprowadzi Cię w błąd. A dodam, że na kanale są też filmy, gdzie mówię, kiedy w ogóle nie należy brać kredytu hipotecznego. I może tak właśnie jest w Twoim konkretnym przypadku. Życzę Ci zatem miłego seansu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko z Trafnie Inwestuj.